I co najważniejsze, jak zauważył Boniek, te błędy podcięły drużynie skrzydła. Gol na jeden, dwa kompletnie odebrał Lechowi wiarę i pewność siebie, którą z trudem budował w pierwszej połowie. Końcówka to prawie kapitulacja. Szkoda? To kolejne, niezwykle trafne spostrzeżenie. Ostatnie dwadzieścia minut meczu to nie była już walka o zmianę wyniku. To była próba przetrwania. Lech wyglądał na zespół, który pogodził się z porażką, który nie ma już sił ani pomysłu, by zagrozić rywalowi. To właśnie ta mentalna kapitulacja, ten brak sportowej złości, tak bardzo rozczarował byłego prezesa P Z P N. Bo to żaden wielki przeciwnik, po prostu solidna drużyna. I to jest klucz całej tej analizy. To zdanie, które boli najbardziej. Boniek podkreśla, że Lech nie przegrał z jakimś europejskim hegemonem, z drużyną z innej planety. Crvena Zvezda to dobry, solidny, europejski zespół. Ale absolutnie w zasięgu mistrza Polski, pod warunkiem, że ten zagra na sto procent swoich możliwości, uniknie prostych błędów. Porażka nie wynikała z deklasacji sportowej, a z własnej niemocy. I to jest źródło tego ogromnego zawodu. Oczywiście, losy awansu wciąż nie są jeszcze formalnie rozstrzygnięte. Przed Lechem rewanż, który odbędzie się we wtorek w Belgradzie, na słynnej Marakanie, jednym z najgorętszych stadionów w Europie. Odrobienie dwubramkowej straty w takich warunkach będzie zadaniem z gatunku Mission Impossible. Ale słowa Zbigniewa Bońka